Dzisiaj, proszę Państwa, nowy rozkład jazdy.
Jazda z kurwami. Dziś przestępstwo popełniłeś, więc ja zapuszkuję cię. Łamiąc prawo zawiniłeś, twój krzyk dziś nie znosi mnie. Teraz siedzisz tutaj w celi, masz czas zastanowić się, czy chcesz, by wszyscy wiedzieli, że makowca dla mnie jesz. Nie dyskutuj, bo ja wyjebane mam. Zaraz tu przyjadą służby, idziesz siedzieć ram pam pam. Idziesz siedzieć, nie dyskutuj, bo ja wyjebane mam. Zaraz tu przyjadą służby, idziesz siedzieć ram pam pam.
Dobrze, zatem wyrok pan już zna, życzymy miłej resocjalizacji. Do widzenia.